Środa, jedenastego marca, wybory w Polsce i rewelacja pana profesora Brzezińskiego. Witam, dzień dobry Państwu. Dzień dobry, dobry wieczór, jeszcze dzień. Pozdrawiam bardzo serdecznie, tradycyjnie, słuchaczy moich komentarzy w całej Ameryce, Polsce, Melbourne i Sydney w Australii, w Nowej Zelandii, a szczególnie z dużego skupiska polonijnego, jak określono, na Wyspie Północnej w Auckland, Wellington, Hamilton i New Plymouth. Pozdrawiam moich rodaków w Niemczech, Zarząd Dyrektorów Polonii Niemieckiej, moich rodaków we Włoszech z Zarządu Polonii Włoskiej w Rzymie, a także Toskanii, Kalabrii i Sycylii. W następnym komentarzu życzenia dla innych regionów świata. Jesteśmy wielcy, a będzie jeszcze lepiej. Zapewniam, że będzie jeszcze lepiej. Szanowni Państwo, w jednym z wcześniejszych felietonów mówiłem o histerii, jaka rozszalała się na okoliczność mordu byłego rosyjskiego polityka i oligarchy Borysa Niemcowa, prawdziwe nazwisko Boruch Neumann. To nie jest najistotniejsze, ale postawa prominentów politycznych i mediów piszących po polsku z Polski, to jest okropne. Mówiłem, że rozkochane media piszące po polsku w Polsce w informacjach o wydarzeniach na Ukrainie z zasadą jednostronnego przekazu i pomijają niewygodnych faktów, kłamią w żywe oczy, zasadą półprawdy, fałszują i oczerniają rzeczywistość. Przyznam, że nie wracałbym do tego tematu, gdyby nie specjalna okoliczność, która wyjaśnia wszystko, z pewnością dużo, a z pewnością daje dużo do myślenia. Media piszące po polsku nabrały wody w usta, a może o zmarłych tylko dobrze i tylko, a inaczej nie wypada, ale i nie wolno mówić inaczej, bo tak trzeba. Wygląda na to, że Niemcow był wielką nadzieją nie tylko rosyjskiej, ale i światowej demokracji. To też nic dziwnego, że świat z inną demokracją naprawdę pogrążył się w żałobie. Jak zapewne Państwo pamiętacie, całą prawdę już od pierwszych minut znano, że rozkaz zabicia Borysa Niemcowa, pana Neumana, wydał zimny ruski czekista Putin. Tak twierdzili politycy i media piszące po polsku. Dlaczego tak mówię? Bo teraz już nie są tacy pewni. Niezłego psikusa wywinął amerykański polityk pan profesor Zbigniew Brzeziński, który stwierdził, że zabójstwo Borysa Niemcowa zorganizowała Służba Bezpieki Ukrainy z wydatną pomocą Stanów Zjednoczonych.
Pan Brzeziński tym oświadczeniem schłodził gorące języki styropianowców w Polsce. Ciekawe, czy wymsknęło się to Zibiemu, tak jak Obamie z przejęciem władzy w Kijowie, czy już specjalnie ktoś ukrofilom wieprzowinę podkłada. Sołtys powiedział, sprawa się rypła i ktoś za to, proszę dokończyć samemu. Szanowni Państwo, czy rewelacje pana profesora Brzezińskiego to tylko rewelacje, czy coś więcej? Zapraszam Was do myślenia, do refleksji. A teraz kilka słów o dziwnych politykach w Polsce z Polski. Omawiając sprawę Borysa Niemcowa, mówiłem, jak buńczucznie zachowywał się marszałek Senatu trzeciej Rzeczpospolitej, pan Borusewicz. Na zakończenie swojego wystąpienia w telewizorni w Polsce powiedział, cytuję, my jednak nie pozwolimy Rosjanom decydować, kto pojedzie na pogrzeb do Moskwy. Okropny Putin odmówił wpuszczenia na pogrzeb legendarnego pana marszałka Senatu Borusewicza, który z pewnością wygłosiłby tam płomienne przemówienie. Afront potworny, ale najwyraźniej Putin wystraszył się zapewne porażającego efektu, jaki na uczestnikach pogrzebu mogłaby zrobić płomienna mowa pana marszałka Borusewicza i na wszelki wypadek go nie wpuszczono. Panie marszałku, nic straconego. Kiedyś w Rosji wreszcie zwycięży właściwa demokracja, bo nikt wiecznie nie żyje, a pan przyjedzie do Moskwy na białym Mustangu i o, urządzi powtórny pogrzeb. Jak się należy oczywiście. Co prawda nie jest do końca jasne, czy Borysa Niemcowa będzie można ekshumować, czy nie, bo jak pamiętamy w Jedwabnem rabini przekonali polskiego pana ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego trzeciej Rzeczpospolitej w dwa tysiące pierwszym roku, że żydowskich nieboszczyków ekshumować nie wolno. Być może zrobią wyjątkę. Należy poczekać. Szanowni Państwo, pan Paweł Kowal stał się nieoficjalnym rzecznikiem majdanowców i zanim informacja pana profesora Brzezińskiego dotarła do świadomości wielu, pan Kowal twierdził, że zabójstwo Niemcowa jest dziełem, cytuję, sił w Rosji jeszcze bardziej mrocznych niż Putin. A teraz będzie musiał zamknąć pyszczydło albo świrgolić, powiedzmy inaczej. Ciekaw jestem, z czego pan Kowal się teraz utrzymuje. Przecież stracił matecznik albo jak kto woli alimenty europosła. Na przykład pan Aleksander Kwaśniewski ma swoje udziały w ukraińskiej firmie razem z synem wiceprezydenta Bidena. Nie wiadomo, czy to, co mówi w sprawach ukraińskich, mówi o panu Kwaśniewskim, To naprawdę tak myśli, czy po prostu wypełnia zlecone obowiązki pracownicze, wśród których pianie we właściwym kierunku pełni ważną rolę. W przypadku pana Kowala nie wiadomo o żadnym konkretnym biznesie, więc niczego tutaj nie można wykluczyć. Tak przy okazji zapytam, czy wiecie państwo, która prominentna postać, tak zwana, tak zwana prawicowa, została odznaczona medalem ukraińskich służb specjalnych? Dodam, że przyjmowanie odznaczeń od jakichkolwiek służb bezpieczeństwa, a już w szczególności zagranicznych, jest nie tylko nieetyczne, ale daje dużo do myślenia, kim jest taki gościu. To jest pytanie do was, szanowni słuchacze. Na samym początku felietonu wspomniałem, że pogrzeb Niemcowa, który powinien przerodzić się w kolorową rewolucję, legł w gruzach. Żałoba wśród scenarzystów kolorowych demokracji pozostanie na długo. Są też inne aspekty tego wydarzenia. Udowodniło to, że istnieją granice awanturnictwa, a zasada kto mieciem wojuje, ten od miecia ginie. Ciągle aktualna. Obawiam się tylko, czy awanturnicy nauczą się przyzwoitości. Mocno wątpię. Szanowni Państwo, przez wielu polityków z Polski nasz nieszczęśliwy kraj kolejnym razem został straszliwie upokorzony. Czy decyzje dotyczące spraw polskich są podejmowane poza Polską? Czy postępowanie polityków z Polski jest w interesie Polski? Po tym, co zaprezentowałem wcześniej, zapraszam do zastanowienia się, kim są politycy w Polsce, ponieważ bez względu na to, jacy ludzie tworzą czy tworzyli w danym momencie rząd w Polsce, linia programowa kolejnych ekip jest ciągle ta sama i kontynuowana. Zastanówmy się wspólnie. Z pewnością będę wracał do tego tematu, ale już dzisiaj proponuję, aby głosowaniem w Polsce przewietrzyć ten zaskorupiały świat polskiej polityki, spętany starymi uprzedzeniami i podziałami, uwolnić scenę polityczną od niereformowalnych wiarusów, kombatantów i tych ze szklistą mową jaja kobyły weteran. Kampania wyborcza na urząd prezydenta Rzeczpospolitej w pełnym rozkwicie. Ujawnili się już kandydaci. Niestety w medialnym zgiełku nikt nie zadaje pytania sobie czy kandydatom, czym naprawdę jest urząd prezydenta.
Polska znajduje się dzisiaj na cywilizowanym i politycznym zakręcie i nasz wybór musi odpowiadać prawdzie tej chwili. Musi być na miarę wyzwań, jakie przed nami stoją. Zastanówmy się, jakie obowiązki, nie tylko konstytucyjne, ale również moralne i tych, których konstytucja nie ujmuje, powinien spełniać kandydat. Otóż kandydat na prezydenta powinien posiadać zasadnicze cechy, które może najkrócej można zawrzeć w pojęciach dobrego przywódcy narodu, dobrego gospodarza i prawdziwie polskiego męża stanu. Nasz wybór powinien paść na człowieka, kandydata, który skupia w sobie całą szlachetną tradycję narodu polskiego i będzie wyrazem majestatu Rzeczpospolitej i dążeniem do kontynuacji misji wielkiej i pięknej historii Polski. Przyszły prezydent powinien określać konkretne cele w sferze duchowej, kulturowej, cywilizacyjnej i politycznej, a te będą kontynuacją całego naszego narodowego dziedzictwa. Prawdziwy przywódca narodu to człowiek, który sprawi, że Polacy będą świadomi swej ponad tysiącletniej przeszłości, świadomi obecnych zagrożeń i wyzwań, ale również dumni z wielkich, szlachetnych celów, jakie mają osiągnąć. Dobry prezydent to człowiek, który będzie dbał o rozwój Polski, będzie inicjatorem ustaw, stosunków społecznych i ekonomicznych, a w przypadku występowaniu sprzecznych interesów będzie rozjemcą i autorytetem. Dobry prezydent to człowiek, który zadba o wewnętrzne i zewnętrzne bezpieczeństwo Polski, stworzy silną armię opartą na powszechnym uczestnictwie obywateli w jednostkach obrony terytorialnej. Sprawiać, że każdy Polak będzie dla państwa przede wszystkim osobą suwerenną, a suma suwerenności obywateli będzie podstawą prawdziwej suwerenności państwa. Dobry prezydent i mąż stanu to człowiek, który nie tylko reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej nie jako figurant, ale w stosunku, w stosunkach między narodami i państwami wnosi ład moralny, oparty na poszanowaniu i godności każdego uczestnika. Dobry prezydent, dobry prezydent Polski to człowiek, który łagodzi zwaśnionych, zapobiega wojnom i jest szanowanym orędownikiem pokoju. Nie dolewa oliwy do ognia i jest świadomy celów politycznych mocarstw oraz rozwoju stosunków międzynarodowych w przyszłości. Dobry prezydent to taki, który zadba o Polaków rozsianych po całym świecie i przygotuje państwo do stojących przed Polską wyzwań międzynarodowych i stworzy profesjonalny korpus dyplomatyczny.
Polska nie może być popychadłem Zachodu, czy jak złośliwi twierdzą, wycieraczką Europy. Pytanie do was, szanowni państwo. Który z obecnych kandydatów na prezydenta spełnia powyższe kryteria, które wymieniłem? Proszę pomyślcie przez chwilę. Bo przemawiać powinny refleksje merytoryczne, nie emocje, nie sympatie, merytoryka i uczciwość. Polsce jest potrzebny prezydent, który, który wskazując narodowi wielkie cele, które wymieniają, wcze- wymieniłem wcześniej, poderwie naród do twórczego i zorganizowanego wysiłku. Prezydent, który zasieje ziarno nadziei. My, Polacy i nasze państwo musimy odzyskać autorytet i znaczenie w stosunkach międzynarodowych. Nie może być tak, że każde mocarstwo, każdy inny kraj będzie omijać Polskę jako kraj bez suwerennego przywództwa, tak jak to widzimy dzisiaj. Francja i Niemcy układają się z Rosją i Ukrainą ponad Polską. Czytając prasę innych krajów, ogarnia przerażenie. Proszę zwrócić uwagę, czy wśród pretendentów do prezydentury istnieje samodzielność, czy są uzależnieni od partyjnych środowisk, z których się wywodzą, czy w Polsce, w polityce zagranicznej będą służyć Polsce, czy obcym interesom. Zwróćcie uwagę, czy są zaangażowani w politykę wepchnięcia Polski w wojnę, która nie jest w naszym polskim interesie, a nawet nie jest w interesie Europy. Świadomi odpowiedzialności przed przyszłymi pokoleniami, stańmy do wspólnego, odpowiedzialnego wysiłku, aby wybrać prezydenta na miarę czasu. Nie wolno się bać, zwracać uwagę czy konkretnie pytać kandydata, co pan, panie przyszły prezydencie, zrobi w tej czy innej kwestii, o których wspomniałem ja przed chwileczką powyżej. My, jako Polacy, ludzie ceniący swój honor, jasno określamy, że już na obiecanki nie damy się nabrać. Szanowni Państwo, polityka to nie religia, a politycy to nie święci. Nie można głosować tylko na mniejsze zło. Czy jesteście w stanie poderwać się? Czy stać was na zryw dla Polski? Czy możecie pokazać światu, samym sobie, że Polacy, Polska to wielki naród, który dojrzał? Polacy, Polonio, już wiecie, że dłużej tak być nie może, że Polska i Polacy to dumny kraj.
To dumny naród, a nie wycieraczka Europy. Czy kogokolwiek szacunku i respektu można uczyć płaszcząc się? Tak się tego szacunku nie zdobywa. Przede wszystkim i przed każdym, ale z podniesioną głową. Wybory to niczym uchylone drzwi, przez które wpadnie powiew świeżego powietrza do pokoju, w którym od lat kisi się klasa albo bezklasie polityczne. Jest szansa, że tego przeciągu nie da się zdusić, że przewiety, przewietrzy on zaskorupiały świat polskiej polityki spętany starymi uprzedzeniami i podziałami. Uwolni scenę polityczną od niereformowalnych wiarusów, kombatantów. Przyszłość ma na imię Polska, że sprawa polska będzie ponad wszystko i ponad wszystkim. Kandydat, który zadeklaruje te słowa, które powiedziałem, powinien być kandydatem każdego szanującego się Polaka. Przyszłość ma na imię Polska. Polacy powinniśmy być dumni z polityków w Polsce, a nie wstydzić się za nich. Kandydat, pan Andrzej Duda, jest prawnikiem. Powinien zatem znać różnicę pomiędzy umową należytej staranności a umową rezultatu. Szanowni Państwo, czy to, co słyszycie, co usłyszeliście, o czym ja powiedziałem, to aż takie wielkie wymaganie od kandydata na prezydenta Polski? Czy to aż tak dużo? A może to powinno być wykładnią? siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero siedem siedem trzy siedem siedem pięć cztery cztery zero zero. Dziękuję i pozdrawiam. Ja również.